Hej wszystkim, z tej strony Paqul i zapraszam na sześćdziesiąty piąty odcinek z F T L-a. Dobrze, w ostatnim odcinku udało nam się ukończyć już prawie wszystkimi statkami zdobycie przynajmniej dwóch achievementów, żeby odblokować typ B i został nam krążownik głazów typu pierwszego, szaniec. Tutaj problem polega na tym, że nie mamy ani jednego achievementa odkrytego, natomiast tutaj jak to, jak achievementy wyglądają. Pierwszy to jest krwawa łaźnia. Grając krążownikiem głazów spraw, by ktoś z twojej załogi zabił płonącego wroga na jego statku, czyli generalnie po tej konfiguracji statku będziemy mu, do tej konfiguracji statku będziemy musieli zdobyć co najmniej teleporter i co najmniej coś, co podpala, czyli najlepiej jakieś działko podpalające. Rakietami płomień też da się stworzyć, ale widzimy po prawej stronie właśnie, że szansa na wzniesienie pożaru jest niska. Ale nie niemożliwa, więc może wystarczy tylko teleporter tak na dobrą sprawę, że w momencie, kiedy będzie płonął przeciwnik, trzeba się tam teleportować. No według mnie jest to najtrudniejszy w sumie chyba statek ze wszystkich statków tutaj przedstawionych, z tego względu, że ma na początku rakiety, więc jak rakiety się skończą, których jest ich chyba trzydzieści na poziomie łatwym, nie pamiętam dokładnie, to jest problem, bo jeżeli nie zdobędziemy żadnego laseru ani wiązki, no to <laughs> nie poszczelamy, ewentualnie dronów, więc... Dobra, ale przejdźmy do kolejnego achievementu. Drony obronne nic nie dają. Zniszcz krążownikiem głazów statek wroga z wystrzelonym dronem obronnym, używając tylko pocisków. No i do tego zadanka tak naprawdę by się przydała hydra, tak na dobrą sprawę. Eee, no i to, no i to trzeba też trafić, żeby przeciwnik miał po prostu drona obronnego. A Teo, przodkowie, czyli w sektorze krążo-, znać, znaleźć ukryty sektor krążownikiem głazów, to jest random. To raczej nie liczę na to, że się uda w tym przelocie zrobić, no ale zobaczymy. Dobra, nie ma co przecią- <laughs> przeciążać. <laughs> Nie przeciążać, tylko przedłużać. Powoł-, powołujemy naszą o, drużynę ze statku e, krążownika głazów, czyli Siwy, Bejdon i Dzida. I nie przedłużając, lecimy dalej. No oczywiście dalej na poziomie łatwym. Okej, zasilmy od razu układy, wyłączmy ambulatorium, Siwy za sterami, Dzida przy silniku, Bejdon działa. Okej, dwadzieścia osiem rakiet mamy tylko.
No to będzie ciekawie. Przypominam, że w tym odcinku lecimy po achievementy. Hmm, dobra. E, nie muszę się w ogóle tak naprawdę martwić w tym statku o tarczę, ponieważ i tak e, mam... No niestety. E, albo strzelimy Minotaurem w pustą przestrzeń, to zadamy dwa razy więcej obrażeń. Eee, Minotaura może sobie teraz podarujemy, ale generalnie co miałem mówić, że mając rakiety w ogóle mogę się tarczami nie przejmować przeciwnika, bo i tak rakieta przebija wszystkie tarcze, poza tarczą zoltańską. Ale już niestety mamy kilka rakiet mniej. Eee, dobra, lećmy dalej. Nie wiem, jak to wyjdzie, szczerze powiedziawszy. Chciałbym zrobić tylko achievementa i, i lecieć dalej. Ale może być z tym problem. Widzę, że na razie nam się nie darzy. Nie darzy nam się w, w eventy przeciwników. No okej, no tutaj spróbujemy. Co oni tu mają? Takie coś i takie coś. To może jednak spróbujemy zniszczyć na dwa strzały. Czyli tak. Strzelam tu i Minotaurem, jeżeli trafię, a trafię na pewno, bo nie może robić uników, niszczę. Dwie rakiety na zniszczenie jednego statku. Super, dostajemy drona, dostajemy paliwo. Z paliwa się cieszę, z drona niekoniecznie, ale... No i mamy sklep. Dobra, zdążymy jeszcze chyba do tego sklepu, jak polecimy tu górą i przelecimy tam z powrotem. Eee, dobra, zabierz trochę szczątków na złom, czy szukamy ocalałych? Stacja kosmiczna mocno wygląda na opuszczoną, ale w środku oznaki życia. Może być to pułapka? Dobra, wejdźmy na stację. O! Po całej stacji rozrzucone są ludzkie zwłoki. W końcu znajdujesz źródło sygnału. Ktoś przeżył, ukrywszy się w jednej z szaf magazynowych. Zabierasz ocalałego ze sobą i śpiesznie wracasz na statek. Masz nadzieję, że uratowany na coś się przyda. Co potrafisz i kim ty jesteś? Okej. A to jestem ja. Dobra, co ja potrafię? Nic nie potrafię, takim nieudacznikiem trochę jestem. No to zajmę się tarczami. Kiedyś się nauczę, na pewno. Mm, dobra, lecimy dalej. Ej, mamy bezzałogowy statek, który pilnuje wejścia do magazynu. O nie, on ma niewidoczność. Minus jest taki, że znowu mnie przebije w momencie, kiedy nie chciałbym być przebity. Szkoda, że ma pięć punktów życia, a nie cztery. Bo gdyby miał cztery, to mógłbym go załatwić tak na dobrą sprawę jedną rakietą. Ale niestety nie uda, nie, nie uda mi się tego dokonać.
Więc sobie teraz naprawimy na spokojnie kamery, wrócimy do tarcz i spróbujemy go teraz wyeliminować. Pudło, nie wierzę po prostu. No i już mamy tylko dziewiętnaście rakiet, zaraz nie będzie pocisków. Ojej, to będzie trudny przebieg. Przeszukajmy stację. Całe wyposażenie, nie znajdujemy nic przydatnego. Dobra, lecę do tego sklepu, uzupełnię rakietę na maksa, bo widzę, że jest ciężko. Co my mamy? Zaatakuj bezzałogowy, bezzałogowy statek, aby dostać się do stacji nasłuchowej. Zaatakujemy statek bezzałogowy. Ale zaczniemy może od eliminacji tak na dobrą sprawę dronów, bo jak mi wyłączą tarczę, to będzie kiepsko. Uff, nie zdążą, ale teraz Minotaurem myślę, że możemy im spróbować hmm, zniszczyć po kolei każdy z systemów. No niestety, nie używam teraz Minotaura, używam teraz tylko Artemidy, z tego względu, że nie mają, że tak powiem, pokoju bez yy, systemowego. Dobra, wprowadzamy do komputera, do komputera nawigacyjnego dane okolicznych boi nawigacyjnych. Okej, i lecimy do sklepu. I potem nas czeka przygoda. Ta mgławica nieco spowalnia pościg floty, ale też zakłóca twoje czujniki. W tej części mgławicy występują burze jonowe, czyli będą mi wyłączać kolejne... Oj, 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 oj. Chyba sobie jednak podaruję ten sklep tutaj. Kurczę, trudna decyzja tak na dobrą sprawę. czternaście rakiet. <laughs> Dobra. Tak z tego albo z tego miejsca. Dobra, spróbujemy zrobić taki oblot. Zobaczymy, jak to wyjdzie. No i co, nie będzie sklepu. Zaraz skończą się rakiety i będzie po grze. Czy mam nadzieję, że nie. Nie chciałbym, żeby tak było, ale nie zapowiada się to dobrze. Naprawdę nie zapowiada się to dobrze. Okej, dwa uniki, to mi się podoba. Czy trafię? Udało się. Fajnie, dwie rakiety, jeden dead. O, odzyskałem dwie rakiety. To, czego tak naprawdę potrzebuję tutaj, tak naprawdę mocno, to jest replikator balistyczny. Dobra, nie chcemy walczyć z flotą, wydaje mi się, w pierwszym sektorze. Więc lecę tam, nie lecę tam do tamtej, bo i tak by tam pewnie nic nie było.
Eee, Okej. I to są te chwile, w których się cieszę, gdzie mamy tarczę. Czyli mają dwa generalnie drony, które mają lasery. Znaczy jednego drona, który, mają, który ma laser, a drugiego drona, który po prostu przecina statek. Ale ja mam na szczęście tarczę i mnie to nie dotyczy. Dobra. Cztery rakiety dają. Bierzemy cztery rakiety. Potrzebujemy rakiet, więc... No, rakietami nie będę gardził tutaj. I wlatujemy do mgławicy. I co mamy? I mamy statek modliszek, patrolowiec dokładnie. Nie wiemy, co się dzieje na ich statku. Nie wiemy, czy tam są rzeczywiście modliszki, czy tam jest coś innego. No i mają niestety rakiety. No i mamy po silniku. I niestety nie trafiliśmy. Dobra, Minotaura sobie odpalimy. Okej, udało się im zniszczyć w dwóch strzałach. To dobry znak. No niestety rakiet tym razem nie dostajemy. Niestety. Kurczę. Eee, mam nadzieję, że uda się wykonać to skok jeszcze przed flotą. Uff. Cieszę się, że tutaj była mgławica. Znaczy, planowałem to trochę, więc... Okej, coś na pierwszy rzut oka wyglądało jak obłok mgławicy. Jest pobojowiskiem po wielkiej bitwie między kilkoma statkami. Wraki powoli znikają w obłoku upływu. Kim byli uczestnicy walk? Bez bliższego przyjrzenia się nie stwierdzisz, kim byli uczestniczy. Uczestnicy. Dobra, przeszukajmy pole bitwy. Lecz ku rozczarowaniu całej załogi niewiele znajdujesz. Dobra, lećmy dalej. Niewiele znajduję, czy nic nie znajduję? To chcieli mi powiedzieć. Głazy czy rebelianci? A lecimy te statkiem głazów, to lecimy na terytorium głazów w takim razie. Mamy tylko trzynaście rakiet. Mamy S O S na wejście. O, może tutaj znajdziemy sekretne wejście do sekretnego... E, do sekretnej... sekretnej galaktyki. Czyli w sensie trzeci achievement, mam na myśli tutaj trzeci achievement do wykonania tym statkiem. Dobra, S O S, lecimy na Księżyc. Kolonia. Po przeskanowaniu gruzów odkrywasz, że ktoś przeżył. Dobra, zaproponujmy, żeby przeżył. Rozbitek mówi, że służył na statku jako pilot. Chętnie zaciągnie się do twojej załogi, jeśli zabierzesz go z tego skalnego więzienia. Pewnie, że go zabiorę z tego skalnego więzienia na tym statku. To jest naszym piątym załogantem. Grichal! Siema, Grichal. Co ty byś mógł robić?
Tak się zastanawiam, może jednak tarczę weźmiesz. O, weź tarczę, bo ja jednak, tak jak mówiłem, trochę nieudacznik jestem, więc ja zajmę się drzwiami na wszelki wypadek. Zapiszmy nowe ustawienia. Teraz mamy pełne zasilanie, jest ok. No i pozwiedzajmy trochę w takim razie ten sektor. Upgrade'y by pasowało może jakieś zrobić. Dobra. Zwiat sektora. Chcemy zwiat sektora? A są na dwa strzały z tego co widzę. Okej. A zaatakujmy statek. Na, dwa, na dwie rakiety generalnie są do ściągnięcia, bo mają tylko osiem życia, ale ściągnę je na trzy, żeby spróbować zniszczyć im przynajmniej. No właśnie, nieskuteczne pudło i jeden dostał. Okej. Chcą mi dać dwa, jeden, piętnaście. Dwie rakiety chcą mi dać, czyli tak w sumie nic nie zyskam. Nie, kapitulacja nie wchodzi w grę. Czy opłacało się? jeden, jeden, dwadzieścia dziewięć. Opłacało się. Opłacało się, bo można za dwadzieścia dziewięć więcej rakiet kupić, tak na dobrą sprawę. Ale i tak to, co mi jest potrzebne tak naprawdę, to replikator balistyczny. jedenaście rakiet. O nie. O nie, najgorzej. A, dobra, ty idź tu walczyć. Ty spróbuj ściągnąć im mimo wszystko shielda. Dobra. Parę rakiet będziemy musieli w takim razie przyjąć, z tego co mi się wydaje. Tylko nie w ambulatorium. O, i o nie, w tlen dostałem, niedobrze. Okej. Idziemy najpierw do leczenia. I statek, statku przeciwników już nie ma. Stajemy jedną rakietę, my tracimy silnik, ale naprawimy sobie tlen. Nie muszę się do pełna uleczyć. E, ważne, żeby tarcza wytrzymała. I fajnie by było tak na dobrą sprawę naprawić statek, dokupić rakiet, kupić teleporter. Hmm. Generalnie dodatkowo jeszcze coś, co będzie wzniecało ze stuprocentową skutecznością ogień. Oj, nie widzę, nie widzę dzisiaj tych achievementów, strasznie ich nie widzę. Dobra, lećmy do tego sklepu, zobaczmy, co możemy wy-, wykminić.
System dronów, zapasowe akumulatory, replikator. Naprawa, super. Wow. Jeden z najlepszych laserów w grze. Pegas, strzały na salwę, dwie. Dwa w sensie, szansa na, na pożar niska, szansa na ka-, kadłuba niska. Mm. Trujący wroga niewielką wiązką energii. Wystrzelone drona bojowego wymaganego drona atakują wroga, dopóki system sterujący ma zasilanie. Uwaga, nie masz systemu dronów. Czyli to nie jest ognisty, tylko wiązką atakuje. Dobra, weźmiemy sobie ten laser. Czy ten drugi laser chcemy? Niekoniecznie. Niekoniecznie. Na pewno sobie dokupimy trochę paliwa. Na pewno wszystkie rakiety. Na pewno się ulepszymy na maksa. System dronów. Zapasowe akumulatory. Zapasowe akumulatory zawsze mogą się przydać. I zrobimy może dwa upgrade'y. Tak, na tarczę dwójkę. Tarcza dwójka się przyda. I spróbujemy w sumie może do piątego sektora, jeżeli nam nie braknie rakiet. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł, ale nie będziemy może używać laseru. Tak, wziąłem go po prostu na wszelki wypadek. Mm, dobra, no tutaj tak samo spróbuję na trzy rakiety pójść. Mm, Okej, nie mają tarczy, teraz mają nieskuteczne, ale niestety mnie uszkodzili. Dobra, nie będziemy strzelać dwójką. Teraz jest ok. Teraz myślę, że mgławica ich powinna wykończyć. Albo nie mgławica, wykończymy ich minotaurem może, a może nie. Zobaczymy, czy zdążą naprawić tarczę, czy nie. Jeżeli nie zdążą naprawić tarczy, to poczekamy, aż wykończy, wykończy ich nie mgławica, tylko, przepraszam, polasteroid. A niestety chyba będę musiał wspomóc. No, niestety. Niestety, zdążyli naprawić tarczę, to był minus, ale dostajemy za to dwie rakiety, więc tak na dobrą sprawę tragedii jakiejś nie było. Lećmy do tego S S. Mm.
Okej. Czy niszczymy statek, czy próbujemy go uratować? Zniszczmy w końcu to piraci. Zawsze to jedna rakieta więcej. A dzięki czemu możemy zrobić dwa upgrade'y na, do energii. I to jest ok. Okej. Myślę, że moglibyśmy sobie tutaj takie kółeczko zrobić małe. Zawsze to będziemy mogli przeskoczyć w ostatnim momencie. Eee, dobra, lećmy od razu tutaj. szesnaście rakiet. Otrzymujesz wiadomość od kapitana statków głazów. Nie wypada mi rozmawiać z przedstawicielami innych ras. No ale zaraz, zaraz, jestem głazami, to, to, to tak nie ma. Ale sytuacja jest wyjątkowa. Wieziemy brankę wielkiego bazyliszka, władcy planety, Numa pięć, a zepsuły nam się silniki. Możesz ją dostarczyć na miejsce? Brankę. No dobra, bierzemy brankę. Miło z twojej strony, dziękuję za pomoc. Ładunek za chwilę do ciebie dotrze. Pasażerka odmawia zakwaterowania w ładowni, woli zostać przy śluzie załadunkowej. Okej. No dobra, czyli mamy... Okej. Ojej. No dobra, lećmy do tej misji mimo wszystko. Misja zawsze to coś ciekawego. Mamy dwóch intruzów na pokładzie. Dobra, spróbujmy ich trochę, że tak powiem... Yy... Oni będą raczej chcieli iść tutaj w prawo. To tu im teraz zamkniemy. A tu im otworzymy. Poddusić ich. Hmm. Okej, zaczynają od ambulatorium, to dobrze. Teraz tu im zamkniemy. Dobra, zróbmy skok do misji. Zobaczymy, eksploduje planeta i nam spowoduje pożar na statku. Sieć tuneli pod powierzchnią planety Numa pięć wskazuje, że jest zamieszkana przez zaawansowaną technicznie cywilizację głazów. To musi być miejsce, gdzie masz dostarczyć pasażerkę. Okej. Pasażerka, która jak dotąd siedziała cicho, wyczuwszy, że zbliżacie się do celu podróży, zaczyna błagać cię, żebyś jej nie wydawać. Jej prośby przerywa atacze wielkiego bazyliszka do statku obcych transportujących żony bazyliszka. Przekażcie ją nam, a dostaniecie nagrodę, dużą nagrodę.
No dobra, no. Boje zwodzące, super. A żeby ci dzieci obróciły w proch, wrzasnęła pojmana. Jak gwardziści zaczęli ją, zaciągli ją z promu. Głazy bezpośpiesznie zostawiły ci jakieś nietypowe ustrojstwo i wróciły do wielkiego bazyliszka. Dobra, czyli generalnie dostaliśmy boje nawigacyjne, zwodzące, a nie nawigacyjne. Czyli opóźniamy ich o jeden skok. To dużo. To dużo, bo będziemy zawsze mogli zrobić jakiś manewr jeszcze dodatkowo. Statek głazów, który o dziwo wraca z misji dyplomatycznej. Co dziwniejsze, kapitan reaguje na twoje wywołanie i zgadza się z tobą pohandlować. O, widzicie? Ale fajnie. Dobra, co kupujemy? Rakiety przede wszystkim. Diplota niekoniecznie. Naprawa przyda się. Sprzedajemy boje zwodzące niekoniecznie. Pancerza głazów też nie. Kolektor złomu byłoby można ten dalekiego zasięgu. Wiadomo by było jak lecieć. Ale w sumie to chyba jednak zostanę na razie przy tych bojach zwodzących na wszelki wypadek. Dobra. Lećmy do wyjścia, lećmy do kolejnego sektora. Tragedii na razie nie ma. Stacja paliw. Zacumujmy przy stacji paliw. Poczekajmy, aż skończą. Po, po zacumowaniu przy platformie paliwowej twoim przedziałem silników wstrząsa zapalają się kontrolki alarmów, a piraci ze stacji dostają się na mój statek. Okej, czyli to wszystko to była podpucha. W sumie też tak troszkę myślałem, no. Ale widzę, że od razu wsiedli mi na... No, nie podoba mi się to, szczerze powiedziawszy. Wyjdźcie to od razu naprawić. Okej, mamy tlen. Spróbujcie naprawić też drzwi, żeby to pozamykać. Chciałbym, żeby ich dwóch wybuchło na... A, w sumie to są głazy. To głazy są w stanie dużo, tak na dobrą sprawę, wytrzymać, ale idźcie do ambulatorium. I te siły też idą do ambulatorium. Ja się zajmę naprawą silnika. Bo wy się będziecie dłużej leczyć, tak na dobrą sprawę.
No nic, no myślałem, że coś dostaniemy, ale z, tylko z tego co widzę straciliśmy dość sporo, dość sporo życia, niestety. Znaczy życia, w sensie ener- wytrzymałości kadłuba, o. O, wydaje mi się, jest lepsze słowo. Eee, no ale co, no to wydaje mi się, że to będzie na wszystko w tym sektorze. My polecimy w takim razie do następnego sektora, a z mojej strony bardzo serdecznie chciałbym podziękować za kolejny odcinek. Zapraszam na następny. Trzymajcie się. Cześć.